Magazyn Kawa, wydanie internetowe, gość specjalny Michał Figurski. Dobry wieczór.
Dzień dobry wieczór, witam.
Robimy dziś wszystko, mam na myśli media, żeby twoja noga stała się gwoździem wieczoru. Mam nadzieję, że to nie jest jakiś niefortunny upadek na motocyklu.
John Locke kiedyś powiedział, że gdyby nie było Boga, to należałoby go wymyślić i podobnie jest z moim gipsem. Gdybym wiedział, że wzbudzi taką euforię i zainteresowanie, to nawet gdybym był zdrowy, to bym sobie ją złamał, no tylko po to, żeby go mieć. Porównałem właśnie mój gips do Pana Boga. Przepraszam, ja tak mam.
Okej, ale co, motor już w garażu, grzecznie spakowany, czeka na przyszły sezon, czy jeszcze jeździsz?
Nie, mój motocykl nie ma z tym nic wspólnego, nie przyczynił się do tego. Od razu uprzedzam kolejne pytania, nie przyczynił się do tego ani moja małżonka, ani mój współpracownik poranny. Zrobiłem to sobie sam, nie z premedytacją, zupełnie niechcący. W trakcie aktu łamania mojej nogi byłem absolutnie trzeźwy, o czym świadczy uraz.
Okej. A powiedz mi teraz, jak to jest z tym rockiem? Ty jesteś rockowym chłopakiem od zawsze, czy to tak przyszło później?
Nie, ja nie jestem rockowym chłopakiem. Jakbyś zapytał kogoś, kto mnie kojarzy, to by powiedzieli prawdopodobnie, <laughs> haha, to ten z RMF-u. <laughs> Na mnie ciąży piętno chłopaczka, lizaczka.
No to chyba złośliwcy by tak powiedzieli.
Nie, wiesz co, jak udzieliłem kiedyś, pierwszy wywiad, którego udzieliłem, pracując jeszcze w RMF-ie i prowadząc nomen omen poplistę w TVP i w RMF-ie, to powiedziałem, że słucham Dezertera, System of a Down. Dziennikarz mi powiedział, pan się chyba przygotował z encyklopedii rocka, że pan teraz wygaduje takie bzdury. Nie ma w ogóle powodów do tego, żebym się tłumaczył z tego, że słucham rocka i że jestem tą muzyką zainteresowany. Pomimo mojej poprzedniej działalności kompletnie nie interesuje mnie to, co robi Shakira. <laughs> A to, że słucham rocka, jest dla mnie tak samo naturalne, jak to, że zaraz stąd wyjdę i pocałuję na dobranoc moją córkę. No to są rzeczy, z których się człowiek nie tłumaczy raczej.